Cześć kochani, z tej strony Renata. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie dla Fiori wykrojniki kwiatowe Agi Cebuli. Dzisiaj zrobimy sobie wianek. Na początek zrobimy takie kwiaty, jak tutaj widzieliście. Będę głównie używała wykrojnika Kalina, to ten, te takie łezki, te mniejsze płatki. Do tego będą fiorinki. Z, z fiorinek tych większych zrobię takie małe różyczki, a z tych mniejszych takie właśnie maleńtasy, jak tutaj widzicie. To jest zrobione z jednego wykrojnika, a można uzyskać różne, różne te kwiatuchy. Listki zrobię z wioli i z poinsencji, trochę obciętej, bo zrobiłam zamiast pięciu to cztery płatki. Potrzebuję również coś do tuszowania, coś do kolorowania. Ja tutaj używam tuszy z, z, Action, <laughs> z, z Actiona. E, można użyć pasteli suchych bądź olejnych, co tam macie pod ręką. E, do listków będę używała również molda, tak żeby zrobić takie fajne żyłki. Jeżeli nie macie molda, to można takie żyłki po prostu sobie je namalować. Ja już pokazywałam, jak można namalować takie żyłki na poinsencjach. Ten filmik jest gdzieś na Fiori wykrojniki kwiatowe. Tutaj chyba na swoim kanale też pewnie coś pokazywałam, ale już teraz nie pamiętam. Ja do takich żyłek używam zwykłych takich flamastrów dwustronnych z Biedronki i fajnie mi się sprawdzają, bo fajnie, fajnie się rozcierają. Do wianka jeszcze użyję takich różnych gałązek, które też możecie kupić w sklepie, i potrzebuję drut florystyczny. Do kwiatków taki cieniutki, a do konstrukcji wianka mam taki grubszy o średnicy chyba dwóch milimetrów. On jest powlekany już taśmą florystyczną. I teraz zobaczcie, robię na, na początek, już jak pokolorowałam sobie oczywiście płatki, to wygrzewam sobie te malutkie kwiatuchy, białe i różowe, i je po prostu tylko delikatnie tak zwijam, żeby one zrobiły, no żeby zrobił się taki pączek. Tutaj wygrzewam na żelazku te fiorinki, jedne z fiorinek czwórek, te większe czteropłatkowe.
Wygniatam delikatnie końce i roz-, rozciągam i wywracam tak jakby na drugą stronę. Z nich powstaną takie malutkie różyczki. I jeszcze tutaj mamy kalinę. I ją też delikatnie podgrzewam, rozciągam i też wywijam sobie płatki. Z tych kwiatków wyjdą takie, nie wiem nawet jak to nazwać, to ani nie róże, nie wiem, no takie jakieś kwiatki, nie pamiętam do czego są podobne, może, może Wy mi podpowiecie. One są bardzo proste do, do stworzenia. Ja w ogóle lubię robić kwiaty z takich pojedynczych płatków. Fakt, że dużo dłużej się je wygniata i formuje, no bo, no bo więcej trzeba tego użyć niż od razu cały taki, cały taki kwiatek, jak się naraz wygniata pięciopłatkowy, no to szybciej trochę idzie. Ale ja lubię robić z tego typu płatków też róże, bo one można sobie je fajnie wyformować. I tutaj widzicie, jak robię jeszcze z poinsencji te listeczki do, do kwiatków, no i plus te pojedyncze listki z wioli. Tutaj rozcięłam sobie tą wiolę, delikatnie podgrzewam na żelazku z jednej i z drugiej strony, no i przyciskam sobie do molda. Można tak naprawdę i z jednej, i z drugiej strony, czyli z tej takiej oryginalnie zakończonej, albo z tej drugiej. Te dłuższe płatki formowałam sobie na dwa razy, bo one są tak delikatnie wywinięte, dlatego żeby ten, ta kontynuacja tego, tej żyłki na środku była, dlatego formowałam sobie ją na, formowałam te, te płatki, czyli te listki tak naprawdę na dwa razy. I teraz przyklejam tutaj na klej błyskawiczny druciki florystyczne. Ja mam te cienkie druciki florystyczne niestety niepowlekane, dlatego będę sobie jeszcze je owijała taśmą florystyczną. Muszę gdzieś znaleźć takie cienkie właśnie druciki powlekane, bo powlekane mam tylko białe i brązowe, a tych zielonych nie wiem, czy są gdzieś, czy, czy nie mam. Muszę gdzieś poszukać. I tutaj również powlekam taki drucik delikatnie wywinięty na końcu taśmą florystyczną i przeciągam przez ten mały kwiatuszek. Na końcu sobie przyklejam Tą kulkę posmarowałam sobie klejem właśnie tym błyskawicznym i dociskam tak, żeby, żeby przykleił się ten drucik do kwiatka. Można oczywiście użyć kleju na gorąco, co prawda przy kleju na gorąco większe prawdopodobieństwo, że ten klej gdzieś tam nam wycieknie, a przy takim kleju typu kropelka, no to szybciej się to robi i, i nie, nie zrobi się tam nam taki glutek w środku, ale musicie uważać oczywiście, żeby sobie paluszków nie posklejać, bo ja to mam już niestety po tych porobieniu listków palce poklejone, no ale to nic, umyję się. I teraz będę sklejała sobie te kwiatki, te największe, które widzicie, właśnie z kaliny. I tutaj również zakręciłam sobie drucik i teraz pierwszy płatek owijam. Różnie to wychodzi, raz bardziej będzie zwinięty, raz mniej. Tak naprawdę każdy kwiatek jest inny. Tutaj akurat ten, który widzicie, to ten środeczek taki zielony będzie delikatnie widoczny. Tam niektóre kwiatki mi tak wyszły, że ten środek tak zakręciłam, że go nie widać. I tak naprawdę nie mam reguły, ile płatków zużywam. Po prostu jak uznaję, że już ładnie wygląda kwiatek, to wtedy kończę. Tu sobie troszeczkę odcinam ten, te końcóweczki i będę jeszcze doklejała właśnie te listeczki takie pod spodem. Odcinałam ten, tak naprawdę ja nie odcinałam, tylko tak sobie wycinałam maszynką, że ten jeden płatek tak jakby był obcięty i, i sobie tą resztkę wycinałam. Chciałam, żeby były tylko cztery płatki, bo pięć przy takich malutkich kwiatkach byłoby troszeczkę za dużo. One by się tak brzydko układały, a tak cztery to jest takie optymalne przy tak małych kwiatuszkach, jak tutaj ja robię do wianka. Tutaj następny też tego typu kwiatek, ale tutaj użyję sobie mniej płatków, bo tylko trzy, jak tu patrzę. Można też, tam też robiłam takie malutkie, o widzicie, ten, ta malutka różyczka, tak, tak naprawdę różyczka, ten, ten mały kwiatek był zrobiony tak jak róża właśnie na folii aluminiowej, że ten środek był właśnie tak zwinięty na folii i, i to bardziej wyglądało jak taki zwinięty właśnie pączek. Ale to jest dowolność, można robić na folii, można po prostu zwijać sobie w taką tulejkę tą, ten jeden płatek z kaliny. I tutaj znowu przyklejam sobie te zielone płatki z poinsencji. I na koniec jeszcze będę robiła mm, takie mini różyczki z fiorinek czwóreczek. Tak jak widzicie tutaj na tym na załączonym obrazku. Zwinęłam sobie taką małą łezkę z folii aluminiowej, przeciągnęłam sobie drucik, przebiłam go i zawinęłam u góry, tak żeby ten drucik mi się dobrze trzymał, żebym później przy dociskaniu płatków, żeby on mi po prostu nie wyszedł. I tak jak widzicie, tutaj ja sobie odcięłam jeden płatek i go przykleiłam i dopiero następne trzy już um, przyklejałam naraz, bo przy takim znowu malutkim kwiatuszku, gdybym przyklejała od razu cztery, tak jeden po drugim, no to ten czwarty gdzieś by mi tam brzydko się układał, dlatego mm, odcięłam najpierw jeden, przykleiłam i, i trzy następne już przykleiłam razem. I tutaj pierwszy kwiatuszek będzie z dwóch takich kwiatu, kwiatków. Tak naprawdę z, z jednego już zrobicie taką malutką różyczkę. Tutaj zależało mi na dosyć małych kwiatkach, bo wianek taki komunijny, myślę, że tak, taka głowa dziecka komunijnego nie jest za duża. No, ten akurat wianek przywłaszczyła już sobie moja córka, a ona ma dopiero pięć i pół roku, więc jej głowa nie jest mega wielka, jest raczej drobniutka, więc też nie chciałam, żeby ten wianek przytłaczał jakoś ją i żeby wyglądała karykaturalnie z takim mega wielkim wiankiem na głowie. Dobra, kwiaty zrobione, listki zrobione. Ten drut, który ja mam, ma około czterdziestu centymetrów, tak chyba trzydzieści dziewięć dokładnie. I na początku miałam sobie zawinąć z tego drutu takie właśnie łezki na końcu, ale stwierdziłam, że to będzie jednak troszeczkę za mało na taki wianek, bo z reguły taka głowa dziecka komunii, które idzie do komunii, takiego ośmio-dziewięcioletniego, no to jest myślę, że około pięćdziesięciu dwóch do pięćdziesięciu pięciu centymetrów średnicy, wróć obwodu. <laughs> I, i myślę, że tak jakbym miała taki ten drut jeszcze zawinęła, no to byłby troszeczkę za krótki, dlatego postanowiłam sobie tutaj z drutu florystycznego, ale troszeczkę grubszego niż tego, którego używałam do łodyżek, zrobić sobie takie łezki. Na, na tych łezkach później przymocuję sobie wstążkę taką, że będzie można sobie tą wstążką regulować tak naprawdę obwód tego wianka. Tutaj używam, tak jak widzicie, taśmy florystycznej, najjaśniejszej, jaką znalazłam w swoich zasobach, i owijam sobie najpierw tamten drucik tą taśmą florystyczną, bo on nie jest powlekany, i później przymocowuję do tego grubego drucika. Delikatnie przyklejam, tak żeby mi on się złapał, i później owijam taśmą z jednej i z drugiej strony, tak żeby powstała taka właśnie łezka. Jeśli ktoś używał taśmy florystycznej, to na pewno wie, że ona ma w sobie taki klej i z jednej strony jak się ją rozciągnie, to ona właśnie ten, ten klej się pojawia z jednej strony i najlepiej właśnie jak się ją nawija, to trzeba ją rozciągać, tak żeby, żeby ta, ta taśma nam się po prostu nie odkleiła. A ja sobie używam właśnie do przymocowania tego wszystkiego, będę używała nie takiej pełnej, szerokiej taśmy, tylko przecinam ją sobie na pół. Jest dużo wygodniej okręcać taką taśmą właśnie ten drucik. I tak naprawdę tutaj teraz będę nawijała, nawijała, zawijała jak ten świstak.
I dokładała ile się da. Tutaj w pewnym momencie zorientowałam się, że nie dodałam tak już praktycznie w połowie wianka. Dodawałam, dodawałam i, i zorientowałam się, że nie dodałam takich tych małych kwiatuszków, dlatego później sobie je tam gdzieś wciskałam, starałam się je do, dokleić tą taśmą, na szczęście się udało do, doczepić te mniejsze kwiatuchy. Było dosyć ciężko, ale się udało. I tutaj oprócz tych kwiatków i listków, które zrobiłam, no to dokładam sobie takie sztuczne plastikowe gałązki. Miałam jeszcze tam dołożyć taką, nie wiem nawet jak to nazwać, takie też mini kwiatuszki, ale nie bardzo mi to już pasowały. Dołożyłam tylko takie kuleczki i, i jakieś takie właśnie no, takie gałązeczki delikatnie pobielone. Myślę, że tutaj trochę lekkości nadadzą temu wiankowi. I tak naprawdę, tak jak okręcam sobie, starajcie się formować tak, żeby z jednej i z drugiej strony w miarę to dobrze wyglądało. Tutaj oczywiście na tych drucikach można sobie nawet po okręceniu, już po, po, po przyczepieniu tych wszystkich elementów, można jeszcze sobie je wyginać, bo one no, fajnie się formują. Ta taśma mocno trzyma te wszystkie elementy, szczególnie jak się je tam tak mocno rozciągnie i okręci. A na drucikach myślę, że fajnie, no, na drucikach fajnie się to kształtuje, więc możecie później nawet przymierzając taki wianek już do głowy dziewczynki, która, która będzie ten wianek nosić, można jeszcze sobie wymodelować te kwiatuchy już na, na modelce, że tak powiem. I widzicie, tutaj będę dokładać i dokładać, dokładać. Ja tu zrobiłam takim sposobem, że z jednej strony trochę doszłam tak mniej więcej do połowy i później z, z drugiej strony e, też doczepiałam sobie kwiatki, tak żeby złączyć się po środku. Na środku było dosyć ciężko robić tą kompozycję, doczepiać te wszystkie elementy, ale na szczęście jakoś to wyszło. Można iść sobie po prostu do końca z tym wiankiem, robić taki powiedzmy asymetryczny, czyli nie, bo ten mój no to asymetryczny nie wyszedł, ale, ale taki jest z jednej i z drugiej strony powiedzmy podobny, a można jak najbardziej iść po prostu w jedną stronę, gdzieś tam na końcu tylko zrobić tak, żeby, żeby te kwiatki w drugą się, stronę się układały. To już też wasza inwencja twórcza. Mam nadzieję, że ja Was troszkę zainspirowałam do, do takiego mm, zrobienia wianuszka, do, szczególnie do takich małych kwiatuchów, które niekoniecznie musimy wykorzystać w wianku, ale również w kompozycjach, na kartkach, boksach bądź innych naszych pracach rękodzielniczych. A teraz zostawię Was trochę przy muzyce, bo będę zawijać, zawijać i jeszcze raz zawijać.
No i wianek gotowy. Na koniec mi jeszcze film troszkę obcięło. Tutaj dokleiłam sobie jeszcze kilka gałązek, listków, jakieś te małe kwiatuszki. Najpierw naklej na gorąco, a później jeszcze zabezpieczyłam taśmą florystyczną i dołączyłam jeszcze taką tasiemkę, tutaj z jednej strony zawiązaną, tak żeby można było regulować sobie średnicę wianka. Muszę chyba dokupić taką szerszą wstążkę, będzie to chyba lepiej wyglądało. I tak naprawdę to by było tyle. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Zapraszam na kolejne moje filmy i zapraszam na, do sklepu Fiori po fantastyczne wykrojniki. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu.